Cześć, witajcie kochani, witam was serdecznie po raz kolejny tutaj u mnie. E, dzisiaj zapraszam was na filmik, um, <laughs> o którym trochę już myślałam. E, no i zwlekałam, ale postanowiłam, że taka seria może raz na jakiś czas pojawiać się na moim kanale, oczywiście jeżeli wam się spodoba. Dzisiaj przychodzę do was, jak już widać po tytule, z filmikiem Top dziesięć, czyli dziesięć produktów drogeryjnych poniżej dziesięciu funtów, czyli super, po prostu poniżej dziesięciu funtów, czyli okazyjne ceny. Jeżeli ta seria filmików Wam się spodoba, to dawajcie znać koniecznie na dole, a raz w miesiącu czy raz na dwa miesiące, jeżeli będę miała jakieś fajne kosmetyki e, poniżej dziesięciu funtów dostępne w drogeriach, e, to, to wtedy na pewno o nich Wam powiem. Także zaczynamy, moi drodzy, nie przedłużając i nie wiem, chyba zaczniemy dzisiaj od pielęgnacji. Także zaczynamy. Na samym początku chciałabym Wam przedstawić produkt, o którym już na pewno e, troszeczkę na moim kanale słyszałyście. Jest to Saint e, Ives i peeling brzoskwiniowy, przepraszam, morelowy do twarzy, czyli jeden z ulubio- moich ulubionych peelingów, jakie ja po prostu stosuję raz bądź dwa razy w tygodniu. Przepiękny zapach, fantastyczna konsystencja, ponieważ ma konsystencję kremową, co ja w peelingach, jeżeli mnie już oglądacie, to na pewno wiecie, ubóstwiam. Uwielbiam kremowe peelingi, bardzo fajnie ściera martwy naskórek, nawilża naszą buzię, ładnie ją napina, przepięknie pachnie morelami. Ten produkt jest dostępny ogólnodostępny. Ten produkt <laughs> Ten produkt jest ogólnie dostępny. Możemy go kupić w Superdrugu, w Bootsie, możemy go kupić w Asdzie, w Morrisonie i w Tesco. Polecam bardzo gorąco, jeżeli lubicie peelingi do twarzy kremowe, ten zdecydowanie stanie się waszym faworytem. Dobra, kolejny produkt. E, bardzo dużo e, tutaj wszyscy mówią, i ja też, o moim ulubionym pły, płynie micelarnym z L'Oreal. Natomiast warto też się przyjrzeć e, innej gamie tych produktów. Tutaj na przykład przyniosłam Wam e, bardzo delikatny tonik do naszej buzi, czyli taki soft toner, który ma konsystencję taką glutkowatą, taką dość żelową e, i muszę Wam pokazać, nawet nie wiem, czy zobaczycie, ta konsystencja jest dość gęsta. Natomiast nie podrażnia on naszej skóry, jest bardzo, ale to bardzo delikatny, świetnie nawilża naszą buzię, także moim zdaniem cała firma L'Oreal, która wypuściła tutaj tę Skin Perfection, nową formułę, jest po prostu warta uwagi. Polecam bardzo gorąco, produkt również dostępny jest w dużych Tesco, w Asdzie, w Morrisonie, w Bootsie i w Superdrugu, także na pewno ten produkt będziecie mogły znaleźć. No i też wiem, że ten produkt jest również dostępny w Polsce, także e, cena to jest chyba około dwóch, trzech funtów, coś takiego. Są różne promocje, więc możecie dorwać go taniej. Ok, kolejna rzecz, jeżeli jesteśmy jeszcze przy produktach L'Oreal, to coś do zmywania naszych oczu. Jest to e, płyn do zmywania naszych oczu, dwufazowy, który jest super. Moim zdaniem zmywa E, makijaż naszych oczu bardzo ładnie, nie podrażnia ich, nie wysusza okolicy oczu, a co najważniejsze, nie jest tłusty, bo ja nienawidzę tego tłustego filmu, kiedy zmywa moją buzię, kiedy zmywa makijaż moich oczu, no po prostu nie lubię E, ani mleczek, ani olejków do zmywania makijażu, natomiast ten z L'Oreala, płyn dwufazowy, sprawdza się moim zdaniem fenomenalnie. Ok, jeżeli jesteśmy przy pielęgnacji, ostatni produkt z mojej ulubionej firmy teskowskiej, czyli Perfect Polish, e, nic innego jak kolejny scrub do naszej buzi, e, czyli peeling do twarzy. Zdecydowanie na drugim miejscu się u mnie uplasował i jest to ta firma e, dla Tesco, Along Game Betty, która troszeczkę swoją szatę graficzną e, podpierdzieliła, że tak brzydko powiem, bo zabrakło mi słów na żywiole, która tak jakby brzydko mówiąc podpierdzieliła szatę graficzną dla Soap and Glory. Niemniej jednak pro, produkty te są godne polecenia. Ja używam z tej firmy balsam do ciała, e, używam też krem do mycia naszej buzi, mam maseczkę do twarzy, natomiast ten peeling również konsystencja kremowa, przepiękny zapach brzoskwiniowy, owocowy, taki passion fruit, także polecam bardzo gorąco coś dla fanek e, peelingów. Ok, przechodzimy szybciutko do włosów. Jeżeli chodzi o włosy, coś, co kiedyś moja Wicka mi poleciła i dalej jestem temu produktowi wierna. Jest to odżywka z Umberto Giannini, ta żółta, której już po raz setny powiem, buteleczka, opakowanie przypomina nie powiem co, ale na pewno każdy teraz ma jakieś skojarzenia. Świetna odżywka, bardzo ładnie nabłyszcza włosy, włosy się łatwo rozczesują, fajnie je nawilża aż po same końce. Również ogólnodostępna w Tesco, w Asdzie, w Morrisonie, w Superdrugu, w Bootsie, no po prostu wszędzie. Koniecznie zerknijcie, jeżeli macie rozjaśniane włosy, które ciężko się rozczesują, ta odżywka na pewno Wam w tym pomoże. Ok, to tyle, jeżeli chodzi o pielęgnację. Teraz szybciutko kolejne rzeczy. Warto też się przyjrzeć lakierom do paznokci, czyli naszym wspaniałym lakierom z Barry M. Ja tutaj przyniosłam kilka. Mam taki granatowy, przyniosłam Wam również, czekajcie, fioletowy, taki liliowy, taki, o, to jest taki fioletowy, delikatny e, i mój ulubiony miętowy. Lakiery z Barry M moim zdaniem wymiatają, są to jedne z lepszych lakierów, jakie w U K możecie znaleźć. Cena to trzy dziewięćdziesiąt dziewięć, cztery funty, więc uważam, że naprawdę atrakcyjna. Także to jest zdecydowanie, e, to są zdecydowanie lakiery, które w moich top dziesięć musiały dzisiaj się znaleźć. Dobra, jeżeli lakiery, jeżeli już jesteśmy poza lakierami, to tutaj szybciutko paletka. Paletka z Makeup Academy, którą ja uwielbiam, ja ogólnie bardzo lubię firmę M U A. E, moim zdaniem u mnie rewelacyjnie się sprawdza. Paletka bardzo tania, fajnie napigmentowane cienie, nie osypują się, są porównywalne do, do cieni ze Sleeka, natomiast te absolutnie się nie osypują, także koniecznie zwróćcie uwagę, cztery funty, dostępna w Superdrugu. Także kolejna paletka, na którą również jest warto zwrócić uwagę, jest to paletka z Vivo. Jest to firma, która również znajduje się w Tesco, w F and F, w dużych Teskach. No, przepiękne kolory i tutaj mam akurat Baked Shimmer Palette, która jest fantastyczna, piękne cienie, przepiękne wykończenie, ładnie się utrzymują na naszych oczach i są naprawdę niedrogie.
Firma Vivo posiada również fajne bronzery i superanckie rozświetlacze, także koniecznie będąc w Tesco na ten produkt zerknijcie. To mówię Wam ja, Bugi, która e, bardzo, ale to bardzo te paletki z Vivo e, Wam poleca. Ok, przechodzimy dalej. Ostatnia rzecz, nie będzie tu Collection dwa tysiące, ponieważ każdy wie, że korektory z Collection dwa tysiące są fantastyczne, niedrogie i sprawdzają się prawie u każdego. E, natomiast ja Wam przyniosłam e, Revlon Photo Ready. Jak wiecie, Revlon Photo Ready to mój ulubiony podkład. Natomiast Revlon Photo Ready wypuścił również korektor pod oczy, który moim zdaniem jest bardzo delikatny, ma przyjemną konsystencję, e, ładnie się wysuwa, e, jest dostępność dużej ilości kolorów, także to jest również na plus. E, nie wysusza nam tutaj okolicy oczu, ładnie cienie kryje. Ładnie cienie kryje, ładnie kryje cienie pod oczami, także zdecydowanie polecam ten produkt w Bootsie, w Superdrugu, e, w dużych szafach Revlonu na pewno ten korektor pod oczy znajdziecie. I w, e, ostatni produkt, o jakim chciałam Wam powiedzieć, jest to wspaniały róż do policzków. Ja uwielbiam róże do policzków z firmy Makeup Academy z M U A, które kosztują tylko jednego funta, są rewelacyjne, naprawdę jest ogromna gama kolorów. Ja mam tutaj akurat e, kolor numer cztery. Fajnie się sprawdzają, ja bardzo lubię te cienie i stosuję już chyba od pięciu lat, odkąd tylko przyjechałam do Anglii, w sumie w Anglii jestem ponad siedem, ale odkąd tylko odkryłam, że coś takiego jak Makeup Academy y, istnieje, y, to używam te cienie i polecam z całego serducha. Jeden funt, jeżeli nie jesteście przekonane, warto kupić i się przekonać, bo naprawdę cena jest mega atrakcyjna. I tutaj bonusik, bo u Bugi zawsze musi być chwila zaskoczenia. Było dziesięć produktów, ale ja musiałam jeszcze powiedzieć o dwóch, ale tak jakby o jednym, bo to jest jakby kategoria pomadek. Pamiętajcie, wspaniałe pomadki, tylko M U A, tylko Makeup Academy. Jeżeli nie jesteście zdecydowane, nie chcecie wydawać dużo pieniążków na pomadki typu M A C, polecam Wam bardzo gorąco pomadki z M U A za jednego funta. I są po prostu fantastyczne. Tutaj mam krwistą, przepiękną czerwień i to jest numerek trzynaście, czyli moja ulubiona czerwona szminka. Jeszcze takiej nie znalazłam, bardzo trwała i nie, wys- nie wysusza naszych ust, a trwała jest naprawdę, bo będąc na jakiejś tam kiedyś imprezie, jadłam, piłam, tańcowałam, bawiłam się, wróciłam do domu nad ranem, a usta miałam dalej czerwone. Także tutaj gwarantuję y, jakość barwnika. Y, Także pomadki z Makeup Academy polecam bardzo gorąco za jednego funta. I kolejne pomadki drogeryjne to są pomadki z Rimmela. Przyniosłam Wam tutaj tą moją sławną cztery siedem zero Glam Plum Fulam, czyli taki dość ostry, bordowy kolor, taki cranberry bym powiedziała. Także pomadki z Rimmela i z Makeup Academy polecam bardzo gorąco, drogeryjne, niedrogie i sprawdzone. I to by było na tyle. E, top dziesięć produktów e, kosmetycznych drogeryjnych poniżej dziesięciu funtów dobiegło końca. Jeżeli taka seria Wam odpowiada i Wam się podoba, to raz na jakiś czas mogę coś takiego kręcić. Zbiorę wszystkie perełki poniżej dziesięciu funtów, takie drogeryjne i godne polecenia i będę Wam przedstawiać na bieżąco. Pozdrawiam serdecznie i mam nadzieję, że do zobaczenia już wkrótce. Buziaczki, na razie, pa pa!